Hej, witam w kolejnym odcinku kursu, w którym robimy grę wzorowaną na klasykach F P S-ów. Dzisiaj zajmiemy się stanem zaalarmowania przeciwnika, czyli stanem, w którym wie, że gdzieś tu jesteśmy, ale nie wie dokładnie gdzie. I idzie do punktu, gdzie ostatnio nas widział i tam przez pewien okres czeka i się rozgląda. Jeśli nas nie zauważył, wraca do stanu patrolowania. Więc zacznijmy programować i otwórzmy skrypt enemy states. Tutaj chcemy sobie zdefiniować jedną nową zmienną publiczną typu float, którą sobie nazwiemy stay alert time, czyli jak długo ma pozostać w miejscu, gdzie ostatnio nas widział i po jakim czasie ma wrócić do patrolowania. Gdy to mamy, otwórzmy skrypt alert state. I tutaj zajmiemy się funkcjami, które służą do tego, aby przejść do innego stanu. Do stanu patrolowania od stanu zaalarmowania możemy przejść bez problemu, więc piszemy enemy kropka current state równa się enemy kropka patrol state. Do stanu zaatakowania, atakowania ze stanu zaalarmowania nie możemy przejść, ponieważ najpierw byśmy musieli przejść do stanu gonitwy, więc tutaj możemy sobie po prostu wypisać w konsoli, że nie powinniśmy tego zrobić. Błąd. To samo w stanie zaalarmowania, ponieważ nie możemy przejść ze stanu zaalarmowania do tego samego stanu, a do stanu gonitwy możemy przejść bez problemu, więc piszemy enemy kropka current state równa się enemy kropka chase state. Teraz zajmiemy się funkcją update actions, czyli co w tym stanie powinniśmy robić co ramkę gry. Powinniśmy robić trzy rzeczy. Po pierwsze, nasz przeciwnik powinien iść do miejsca, gdzie ostatnio nas widział. Po drugie, powinien cały czas się patrzeć przed siebie albo patrzeć na naszego bohatera. Cały czas powinien mieć oczy szeroko otwarte. I po trzecie, w momencie, gdy dojdzie do miejsca, gdzie ostatnio nas widział, powinien przez pewien czas się rozglądać i gdy nas nie zauważy, wrócić do stanu patrolowania. Czyli potrzebujemy trzy funkcje. Search, czyli funkcję, w którym idzie do miejsca, gdzie ostatnio nas widział. Watch, czyli funkcję, w której cały czas patrzy przed siebie. I funkcję look around, w której się rozgląda. Tylko że funkcja look around powinna się odpalić tylko wtedy, gdy doszedł do miejsca, gdzie ostatnio nas widział. Czyli zanim ją wywołamy, musimy sprawdzić if enemy kropka navmeshagent kropka remaining distance, czyli dystans, który mu pozostał do miejsca, do którego zmierza, jest mniejszy lub równy od enemy navmeshagent kropka stopping distance, czyli dystans, e, przed którym może się zatrzymać, aby to było uznane, że doszedł do tego miejsca. I jeśli to jest spełnione, dopiero wtedy wy-, wy-, wywołaj funkcję look around. Teraz zajmiemy się implementacją tych funkcji. Pierwsza jest funkcja search, która nie zwraca żadnej wartości i nie przyjmuje żadnego argumentu. I w tej funkcji jedyne co robimy to enemy kropka navmeshagent kropka destination Czyli do celu, do którego zmierza nasz przeciwnik, chcemy przypisać enemy last known position, czyli pozycję, gdzie ostatnio nasz przeciwnik widział. I później chcemy tylko enemy navmesh agent resume, aby się upewnić, że ten przeciwnik będzie chodził i to wszystko działa. Następną funkcją jest funkcja watch, która odpowiada za to, żeby nasz przeciwnik patrzył przed siebie. I to jest dokładnie to samo, co robiliśmy w przypadku e, stanu gonitwy. Na początku definiujemy sobie zmienną hit, w której będziemy przetrzymywać informację o obiekcie, który widzimy. Następnie sprawdzamy, czy promień, który wychodzi od naszego przeciwnika, natrafił na jakiś obiekt, czyli if physics kropka raycast, otwieramy nawiasy. Pierwszym argumentem jest, z jakiego miejsca ten promień wychodzi, czyli enemy kropka transform kropka position, czyli powinien wychodzić od naszego przeciwnika. Drugim argumentem jest, w którym kierunku powinien iść, a powinien iść tam, gdzie patrzą oczy, czyli enemy kropka vision kropka forward, czyli tam, gdzie patrzą oczy, tam idzie promień. Następnym argumentem jest out hit, czyli zmienna, w której przechowujemy informację o obiekcie, który zauważyliśmy. I ostatnim argumentem jest enemy kropka patrol range, czyli na jaką odległość nasz przeciwnik może widzieć. I gdy natrafiliśmy na jakiś obiekt, chcemy sprawdzić, czy ten obiekt jest naszym graczem, naszym bohaterem. Czyli piszemy hit kropka collider kropka compare tag, czyli porównaj tagi i czy ten obiekt ma tag player. Wiadomo, że jeśli ma tag player, to jest to nasz bohater, bo nasz bohater jest jedynym obiektem w całej grze, który ma taki tag. I gdy go zauważyliśmy, co chcemy wtedy zrobić? Chcemy enemy kropka chase target zmienić na hit transform, czyli cel, który ma gonić, zmieniamy na obiekt, który zauważyliśmy. enemy kropka navmeshagent kropka destination, czyli miejsce, do którego zmierzamy, chcemy zmienić na pozycję obiektu, który zauważyliśmy i chcemy przejść do stanu gonitwy, czyli to chase state. I jeśli to mamy, została nam tylko funkcja look around. I w tej funkcji chcemy odmierzać czas, jak długo stoimy w tym miejscu, do którego doszliśmy. I gdy ten czas upłynął, a nie zauważyliśmy naszego bohatera, chcemy przejść do stanu patrolowania. Czyli musimy sobie zdefiniować zmienną prywatną typu float, którą sobie nazwiemy timer i ona na początku zawsze jest zero. I na początku funkcji look around chcemy do tej zmiennej, naszego timera, dodawać czas, który upłynął od wyświetlenia poprzedniej ramki gry. I gdy ten nasz timer, ten nasz odliczany czas będzie większy lub równy enemy kropka stay alert time, czyli ten, tą zmienną, którą sobie zdefiniowaliśmy na początku, jak długo ma pozostać w tym miejscu. Jeśli pozostanie tak długo, jak to sobie ustaliliśmy, wtedy możemy z powrotem wyzerować nasz timer i przejść do stanu patrolowania.
I teraz możemy sprawdzić, czy to działa. W naszym przeciwniku zwiększmy sobie stay alert time, załóżmy do trzech sekund, żeby trzy sekundy czekał w tym miejscu i odpalmy grę. I teraz, gdy nasz przeciwnik nas zauważy, goni nas, a gdy zgubi nas z oczu, powinien przejść do miejsca, gdzie ostatnio nas widział, tu czekać trzy sekundy i po trzech sekundach wrócić z powrotem do patrolowania. Powinien iść gdzieś tam daleko i zaraz wrócić tutaj, ponieważ tutaj jest jego drugi waypoint. I tak też się dzieje. Ale jest jeszcze jedna sprawa, ponieważ teraz, gdy strzelimy naszego przeciwnika, on przyjmuje kulkę na głowę, ale nic sobie z tego nie robi. A powinien pomyśleć, kurde, skoro ktoś do mnie strzela, może powinienem sprawdzić to miejsce, skąd strzały nadchodzą. I żeby to zrobić, musimy przejść do skryptu pistol albo skryptu, w którym zaimplementowaliście strzelanie. Implementowaliśmy strzelanie gdzieś w pierwszych odcinkach tego kursu, więc jeśli tego jeszcze nie macie, możecie przejść i to zrobić. I wtedy skorzystaliśmy z takiej funkcji jak send message. Sprawia ona, że w każdym skrypcie, który jest przypisany do obiektu, który trafiliśmy, wywoływana jest funkcja taką, jaką nazwę podaliśmy w pierwszym argumencie. A jeśli nie ma takiej funkcji, to po prostu nic nie robi. I w naszym przypadku pistol hit zabiera pewną liczbę obrażeń od obiektu, w który trafiliśmy. A jako że my nie chcemy zabierać teraz obrażeń, tylko chcemy zmienić stan obiektów, w które trafiliśmy, musimy tą linijkę tej, tej funkcji użyć jeszcze raz, tylko z innymi argumentami. Czyli w momencie, gdy natrafiliśmy na jakiś obiekt, piszemy hit kropka collider kropka gameObject kropka sendMessage, czyli wyślij wiadomość do obiektu, który trafiłeś i każ mu wywołać u siebie w każdym skrypcie, który jest do niego przypisany, funkcję, którą sobie nazwiemy, załóżmy hidden shot, czyli strzał z ukrycia. I to jest pierwszy argument. Drugi argument to jest jakiś parametr, który chcemy przekazać tej funkcji, która ma się wywołać. I w naszym przypadku jest to miejsce, z którego strzelaliśmy. Ale nie chcemy przekazać miejsca pistoletu, tylko miejsce naszego bohatera. Czyli piszemy transform kropka parent, ponieważ nasz bohater jest rodzicem pistoletu, kropka transform kropka position. I ostatnim argumentem jest send message options kropka don't require receiver. Czyli wyślij wiadomość do tego obiektu, ale nie oczekuj, że ten obiekt ci potwierdzi, że dostał tą wiadomość, albo odpowie ci w jakikolwiek inny sposób. I teraz każemy obiektowi u siebie wywołać funkcję hidden shot, która sprawi, że zmieni swój stan na stan zaalarmowany. Ale nie chcemy, żeby przeszedł do stanu zaalarmowania zawsze, nawet wtedy, gdy jest w stanie gonitwy albo w stanie atakowania. Chcemy, aby przeszedł do stanu zaalarmowania tylko wtedy, gdy patroluje albo gdy już jest w stanie zaalarmowania. Więc zanim mu wyślemy tą wiadomość, że ma zmienić, że ma wywołać u siebie funkcję hidden shot, chcemy sprawdzić, w jakim jest aktualnie stanie.
Więc sprawdzamy if hit kropka collider kropka gameObject, czyli obiekt, w który trafiliśmy. Pobieramy od niego komponent enemy states, czyli komponent skrypt, w którym jest zdefiniowane, w jakim on jest aktualnie stanie, kropka current state. I tutaj sprawdzamy, czy current state obiektu, w który trafiliśmy, to możemy sobie skopiować, równa się patrol state. Teraz robimy dwie pionowe kreski, co oznacza lub. Kopiujemy to wszystko, co przed chwilą napisaliśmy. Czyli jeśli jest w stanie patrolowania lub jeśli jest w stanie zaalarmowania, dopiero wtedy wyślij mu wiadomość, że ma u siebie wywołać funkcję hidden shot. Tylko tej funkcji jeszcze nie ma, więc przejdźmy do skryptu enemy states i zaimplementujmy tą funkcję. Ona nie będzie zwracała żadnej wartości, więc piszemy void. Tu piszemy dokładnie taką samą nazwę, jak przed chwilą podaliśmy w funkcji sendMessage. I ta funkcja przyjmuje jeden argument. Pozycję, skąd, e, z której nadszedł strzał. Pozycja jest wektorem trzy, ponieważ e, zawiera pozycję w osi X, Y oraz Z. I nazwijmy to sobie shot position, załóżmy. I co w tej funkcji ma się dziać? Po pierwsze, możemy sobie wypisać w konsoli, tylko żeby sprawdzić, czy to na pewno działa. Ktoś strzelił. Następnie zmieniamy last known position, czyli ostatnią pozycję, w której e, przeciwnik zauważył bohatera, a teraz jeszcze w której usłyszał bohatera. I to zmieniamy na shot position, czyli argument, który wysłaliśmy. I na końcu current state zmieniamy na alert state, czyli zmieniamy stan bohatera na stan zaalarmowania. I teraz, gdy to mamy i jeszcze raz odpalimy grę, widzimy, przeciwnik nas zauważył, goni nas, teraz nas zgubił z oczu i sobie tu stoi, ale gdy do niego strzelimy, on się zorientował, że do niego strzelamy. O, zauważył mnie przez przypadek, muszę do niego uciec. On tu stanie, strzeliłem, teraz pójdzie w miejsce, gdzie strzeliłem i tutaj znowu stoi. Czyli to działa, to mamy. I na dzisiaj to będzie wszystko. Został nam stan atakowania przeciwnika, zbudowanie jakiegoś poziomu, jakieś bonusy, ukryte ściany, a na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie i trzymajcie się.